Układ sterowania siłownika dwustronnego działania z automatycznym powrotem.
W skład układu wchodzą zawór główny wraz z filtrem rozgałęzienie, zawór bistabilny 3x2, zawór monostabilny 3x2 sterowany ręcznie, zawór monostabilny 3x2 sterowany rolką, zawór alternatywy, zawór 5x2 sterowany pneumatycznie, siłownik dwustronnego działania.
Włączamy zawór. Zawór bistabilny 3x2 też go włączamy. Po czym jest przekazywane medium robocze do zaworów 3x2, sterowane przyciskiem. Gdy naciśniemy przycisk do zaworów 3x2, zostanie uruchomiony przez sterowanie siłownika przez zawór 3x2 sterowany rolką. 3x2, po czym następuje wysłów siłownika. Gdy zwolnimy zawór, zostanie uruchomiony przez sterowanie siłownika przez zawór 3x2 sterowany rolką.